Stoimy przed mogiłą żołnierzy Legii Akademickiej, którzy polegli w boju pod Ossowem 14 sierpnia 20 roku w walce z Armią Czerwoną. Pragnę Państwu przedstawić mogiłę, jej stan, w jakiej ona wygląda. Proszę zobaczyć te skromne krzyże. Od lat one są pieszczone, pielęgnowane przez miejscowych patriotów, przez mieszkańców Ossowa, czyszczone, żeby mogły świadczyć o wielkim, wielkim, wiekowym wydarzeniu, jakie miało miejsce na polach osowskich. Tak jak wspomniałem wcześniej, to są dzieci, to są żołnierze dzieci, którzy bronili, jak mówi tu napis na tej postrzelanej tablicy pamiątkowej, prawdopodobnie postrzelany przez komunistów idących na Warszawę w 1944 roku, albo jeszcze w czasach komunistycznych, kiedy ten wielki teren tu był pod zasięgiem poligonu wojskowego. Napis głosi: 14 sierpnia 1920 roku siedmiokroć odpieraliśmy hordy bolszewickie i tu padliśmy, a wróg stolicy odstąpił. Proszę bardzo zobaczyć te skromne krzyże bohaterów spod Ossowa. Proszę również zobaczyć mogiłę, epitafium ku chwale Stefana Pogonowskiego, porucznika Stefana Pogonowskiego, który z nocy 14 na 15 sierpnia pod Wólką Radzymińską dokonał heroicznej sprawy. O pierwszej w nocy zaatakował dwie dywizje bolszewickie.